Siemaneczko, z tej strony INGENIOUS Kamil i witajcie dzisiaj już w czterdziestym drugim odcinku naszej kariery Robertem Lewandowskim w FIFA dwadzieścia dwa. Oczywiście jako menedżerem, a jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to teraz wyświetla Wam się on w prawym górnym rogu, możecie go zobaczyć przed tym. Zachęcam Was do tego, a także do zostawienia łapki w górę oraz suba, najlepiej z dzwoneczkiem i zostawienia komentarza i wbicia na Discorda, do którego link macie w opisie. Po tym szybkim wstępie e, chcę jeszcze Wam powiedzieć, że nagrywam ten odcinek już z drugi raz, bo e, po prostu gra mi się skraszowała i wszystko wywaliło, ale spoko, przejrzymy sobie wszystko, nie ma co się denerwować. Em, jak widzicie, nic, nic już w tym sezonie nam nie zostało, wszystkie mecze za nami. Nasza ocena jednak jest niska, zarząd nie jest zadowolony, że wygraliśmy li-, tylko Ligę Mistrzów, oni chcieli więcej. Em, no i trzeba teraz się zastanawiać, czy dostaniemy szansę jeszcze w przyszłym sezonie. Natomiast najpierw należy też się przyjrzeć wszystkim zawodnikom, więc zróbmy to. Zróbmy to patrząc na statystyki i tym razem wyjątkowo sobie przejrzyjmy to, e, pozycjami. Zacznijmy sobie od Mendiego, który zagrał naprawdę bardzo dobry sezon. Ocena siedem zero w wielu meczach, aż siedemnaście czystych kont, super. E, no i tak, Bettinelli odchodzi, czy tam coś, Kepa, e, uważam też, też spoko, taki zmiennik, e, Bergstrom coś tam. E, trochę jest to dla mnie super teraz nudne w sumie, <laughs> drugi raz czytać te wszystkie nazwiska, ale okej, okej. E, Chilwell, mm, tutaj bardzo dobrze, Alonso spoko. No ogólnie nie, nie ma nic tutaj takiego w sumie bardzo ciekawego, widzicie, sporo tych zawodników odchodzi, chcielibyśmy też, żeby więcej ich odeszło. Alaba zagrał dużo, większość na tych skrzydłach i w sumie tam się przydawał, bo nie mieliśmy innego za-, zawodnika. Sar, Chalobah bądź Chalobah, nie wiem w sumie jak się powinno czytać, możecie mi napisać. By the way, nie wiem czy widzieliście, że Moder został zgłoszony do Brighton na jesienną rundę Premier League w Brighton, właśnie nie do Brighton, tylko w Brighton. Azpilicueta, nie wiem jak on zagrał czterdzieści jeden spotkań, ale i tak nieźle. Miazga odchodzi, Clark Salter ma odejść, McClelland czy coś też, Brooking, no widzicie, tutaj jest wielu tych zawodników, niestety nikt się po nich nie zgłasza. Silva kończy karierę. Nieźle uważam, fajny sezon na koniec, Robert Lewandowski znowu w Liga Mistrzów, Rüdiger dobrze, natomiast Koundé trochę gorzej, a ja chciałbym, żeby Koundé był takim następcą Rüdigera. No i tak będziemy to próbowali zrobić. Skriniar, bardzo dobry sezon, najlepszy z tych obrońców, sześć sześć ocena, wiele spotkań, siedemnaście czystych kont. I tak, Reece James sześć siedem, no i to był też bardzo dobry zawodnik, prawa obrona super obstawiona. Drinkwater, Ampadu, tak, on, oni tutaj, tak, tak to wygląda po prostu, no co ja tu będę mówił. N'Golo Kante spoko, natomiast on ma trzydzieści dwa lata, no i nie wiemy jak to będzie później, bo Bakayoko to nie jest zastępca, uważam, trzeba będzie pewnie kogoś szukać, ale nie wiem, być może przyszły sezon da radę zagrać jeszcze Kante. Thorgan Hazard mało zagrał, mało dał, Hall Chcielibyśmy, żeby odszedł. Kovacic uważam, że w porządku. Gilmour odchodzi, Loftus-Cheek odchodzi, Gallagher pewnie do nas wróci, Havertz trzydzieści dziewięć spotkań, dwanaście goli, ładnie siedem zero, Mason Mount siedem jeden też bardzo dobrze, też sporo nam dał. Ross Barkley chyba odchodzi, tak jest, Fabry chcielibyśmy, Wale odchodzi, Pulisic pięćdziesiąt pięć spotkań, dwadzieścia dwie bramki, super, super, naprawdę. To jest dobra ocena, a ja jeszcze raz Was zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz suba. Um, tak, no i tutaj Tadic, cztery spotkania, no, no po prostu coś sobie zagrał. E, Ziyech, nie wiem jak zagrał aż czterdzieści dziewięć spotkań, ale chciałbym trochę więcej od niego. E, Broja, no Broja po prostu tutaj jako rezerwowy nie, nie miał wiele okazji, ale i tak jako dwudziestojednolatek myślę, że może być w miarę zadowolony. Werner, w ogóle czy zagrał w Lidze Mistrzów może? Broja też? Nie, nie zagrał, ok. Timo Werner, chciałbym trochę więcej, trochę lepiej, bo jednak no, te dziesięć goli, ta dwucyfrówka to jest minimum, uważam. No te, tej jednej bramki zabrakło, szkoda. No ale zobaczymy, jak to będzie w przyszłym sezonie. Trochę zagrał mniej spotkań. Lukaku super, naprawdę Lukaku super, głównie w Lidze Mistrzów tak naprawdę, bo piętnaście goli w Premier League to aż tak dużo nie jest. Batshuayi to wiemy, że odchodzi, no i tak to się prezentuje. Natomiast jeśli chodzi tutaj o kontrakty, to nikim nie musimy się zajmować. Wszystko jest gdzieś tam aktualne i dopiero w przyszłym sezonie trzeba będzie to ogarniać. W każdym razie dzisiaj jeszcze um, chciałbym sobie przejrzeć tutaj tabelę, jak to wszystko wyglądało po kolei w każdych rozgrywkach. Tutaj wie, wiemy, że czwarte miejsce, później było to, ale my w tym nie graliśmy, w Community, w Community Shield. No i w tym roku też nie będziemy grali. W F A Cup, no to pamiętamy naszą porażkę tam z kimś, odpadnięcie na sam start. Podobnie chyba zresztą jak w Carabao Cup tutaj z Sheffield, ale nie pamiętam już tego dokładnie. To nas nie dotyczy, ale będzie dotyczyć w przyszłym sezonie. No i tutaj Chelsea, bardzo ładna droga do Ligi Mistrzów. Bayern, Barcelona, Bayer Leverkusen, no tutaj wcześniej Benfica, a wcześniej to nie my, wcześniej jakiś inny tutaj szkoleniowiec. Borussia Mönchengladbach tu wygrała, a tutaj wygrał Arsenal, więc dwa trofea w Londynie. No i bardzo ładnie. I w sumie to tyle. Mogli, możemy jeszcze zobaczyć sobie na liderów strzelców. Nie chciałbym sprowadzać Cristiano Ronaldo, ponieważ no to już się zadziało w karierze Arsenalem i to jest za, za mały odstęp, żeby to zrobić, uważam. Ale Riyad Mahrez, ciekawie, Salah. Salaha też bym nie chciał, bo też był, ale Diaby, mm, Grant, Martial. E, zobaczmy sobie po prostu na te nazwiska, wiecie, najlepsze tutaj, e, bo może ktoś jest warty ściągnięcia. No zobaczymy, e, zobaczymy jak to będzie wyglądać. Na razie sobie symulujemy już do przyszłego sezonu. Nic tu po nas, Loftus-Cheek się rozwija, wiem, że odchodzi, ale możemy mu nawet ten plan zmienić, chociaż wydaje mi się, że on wszystkie plany ma takie same, bo to już się też zadziało u mnie wcześniej. Niech teraz się rozgrywa.
U mnie wcześniej, mam na myśli przy poprzedniej próbie nagrania. Oferta transferu za Emersona. Czy ja chcę sprzedać Emersona? Chyba chcę, chyba chcę go sprzedać, tak. Ale siedemnaście milionów to jest troszkę za mało. Chciałbym jednak więcej. Tutaj od tych osiemnastu zacznijmy, a tu może dwudziestu dwóch. Zobaczymy, co wynegocjuje nam asystent z Napoli. A teraz, tak jak powiedziałem, lecimy dalej, lecimy. Comiesięczny raport zwiadowczy. Ja już wiem, że juniorzy nie podnoszą oceny tutaj, bo już to próbowałem, więc nie będziemy nikogo tam ściągać, jeśli nie będzie nikogo ciekawego. Clark Salter tutaj się dogadał, ale jaka jest jego wartość? Okej, ja się zgadzałem na poprzedniej oferty, tutaj też się zgodzę. Trabzonspor może dołączyć do gangu dwa jeden jeden pięć, oczywiście naszego Tymka Puchacza. E, chyba że to tak nie jest w tej FIFA, nie wiem, whatever. E, tutaj duży potencjał, ale bardzo niska wartość. E, no i zobaczymy, czy ktoś się trafi. Nie, nikogo nie mamy. Mm, tak swoją drogą bardzo dziękuję za ostatnie wyświetlenia, e, znaczy za wyświetlenia pod ostatnimi filmikami. Dziękuję, że Wam się tak podobały. E, bardzo mi miło. Mm, to były też trochę inne filmy niż FIFA. E, troszkę ja sobie odpocząłem od FIFA. osiemnaście dwieście, o, znaczy powiedziałem dobrze? O, tak, osiemnaście dwieście to akceptujemy, spoko, niech odchodzi, nie jest nam potrzebny aktualnie i symulujemy sobie dalej. Zobaczymy, co teraz przed nami. Emerson odszedł do klubu Zielińskiego, Clark Salter także odszedł, no i fajnie, mamy jeszcze dwa transfery na koniec sezonu. Salah jeszcze został zawodnikiem miesiąca i w sumie tyle, bo przejrzeliśmy sobie już na przykład to, kto jest najlepszym zawodnikiem Ligi Mistrzów. A tutaj widzicie, nie powinno być dziwnym, że nie są zadowoleni z nas, ale jednak, ale jednak chcą dać nam jeszcze szansę, więc widzimy się w kolejnym sezonie. I witamy w kolejnym sezonie. Mamy trzy propozycje pucharowe. Zobaczmy, puchar zaproszeniowy, wydaje się, że w Arabii Saudyjskiej, drugi tutaj Australia, a trzeci e, Japonia, Azja generalnie. No i myślę, że puchar elity Azji chyba jest najciekawszy, chociaż oj, wiecie co? Tutaj jest Barcelona, ale tutaj jest Real, tutaj jest Bayern. Hmm, tak się zastanawiam, ale to jest tutaj są najmniejsze pieniądze w sumie. Um, no to może możemy pójść e, za pieniędzmi. Tutaj jest chyba najłatwiej, e, więc, więc tak, bo patrzyłem tak sentymentalnie, nie? Kogo tutaj Lewandowski być może chciałby. Przesymulujmy sobie od razu jeden dzień, żeby te wszystkie rzeczy, które mają się zadziać, się zadziały. W sumie nie sprawdziliśmy żadnych kończących się kontraktów, ani nic z tego, ale, ale no trudno.
Tym trzeba było się zająć już wcześniej. O tym w ogóle zapomniałem. No ale też uważam, że ja, ja chciałem mieć trochę czystkę tutaj w tym klubie, bo wiecie, tutaj jest naprawdę wielu zawodników, którzy odejdą i to właśnie się teraz zadziało. trzysta milionów. trzysta milionów jest na naszym koncie. To jest gigantyczna suma, absurdalna. Oferta za Skriniara, ale, ale nie, to nie ma o tym mowy, nawet z Zubimendim nie, po prostu nie. I tak, Clark Salter, Emerson, Miazga, Bettinelli, Ryman, czy ktoś, Loftus-Cheek, Barkley, Campos, Alba, Gilmour, Vale, wypożyczony i Puchar Elity Azji, ważne informacje i nasza ocena, która myślę, że jest satysfakcjonująca ostatecznie. No i <clears throat> tak to się prezentuje. Zajrzyjmy sobie teraz do naszego składu. Właśnie tu mi się skraszowała gra ostatnio, e, więc mam nadzieję, że teraz to się nie powtórzy, ale nie. Zobaczcie, bardzo odchudzony skład, chociaż nadal e, pełny wielkiej ilości zawodników. Natomiast skład uważam mocny i skład, który spokojnie może walczyć już o najwyższe cele. E, no i to też jest w tym piękne, ale możemy dokonać jakichś zmian. Ja czekam na Wasze propozycje. Teraz e, nie, no nie nagrywam tej kariery tak bardzo do przodu, w tym momencie przynajmniej, ale wiecie, no nie wiem, jutro sobie pomyślę, że chcę, no to e, zmienia mi się pogląd na coś, to pewnie nagram, aczkolwiek na razie nie, na razie nie nagrywam, więc bardzo czekam na Wasze opinie i to mówię całkiem serio, e, bo, bo po prostu to jest, myślę, że fajniejsze, jak Wy widzicie kogoś, kogo chcielibyście zobaczyć, a ja też dostaję mm, propozycję, tak samo jak było to z Hoticiem, bardzo dobry, dobra propozycja i, i tam jeszcze kimś, bo już nie pamiętam dokładnie, ale, ale tak. Co? My mamy więcej pieniędzy. My mamy więcej pieniędzy, naprawdę. My mamy czterysta milionów. No i zobaczcie, to jest super absurdalna kwota. E, nawet e, za, za zwycięstwo w Lidze Mistrzów to jednak to czterysta milionów przecież my możemy kupić każdego. Naprawdę możemy kupić każdego, a to w ogóle nam nie jest potrzebne. No i to jest takie trochę, no nie wiem, nie wiem jak to ocenić w ogóle. Trzeba będzie pomyśleć, więc bardzo, tak jak powiedziałem, czekam na Wasze propozycje. Na razie ja nie będę raczej żadnych transferów robił. Przechodzimy sobie do pierwszych spotkań. W ogóle dostaliśmy trudną grupę, uważam. Lazio, Milan i Kawasaki Frontale to nie jest nic łatwego. No i mamy też comiesięczny raport zwiadowczy. E, swoją drogą nie. Najpierw jego odrzucę, ale zanim... E, dobra, nie, bo to zniknie jednak. To, to musimy ich już przeanalizować, bo chciałem zobaczyć, jakie są cele. E, bo można kogoś podpisać, wiecie, sobie teraz podwyższyć ocenę. E, no, a też niekoniecznie o tym myśleć, że taki zawodnik będzie perspektywiczny. Właśnie, zobaczcie, już rośnie ta ocena. Już rośnie, więc coś jest na rzeczy z juniorami, bo trzeba zobaczyć właśnie, jakie tutaj są cele. Rozwój młodzieży, ok, dwa sezony, jeden junior, trzydzieści procent meczów. Ej, to to jest e, nie takie trudne.
Ale i tak pewnie tego nie zrobimy. Ekspozycja marki. dziesięć meczy u siebie bez porażki, ok. I ściągnij czterech spośród najlepszych piłkarzy świata. Co? <laughs> Like, co? <laughs> Co jest w ogóle? Eee, z oceną osiemdziesiąt dwa plus w ciągu trzech sezonów. What? O, no to grubo, grubo. I trzech pi- ważnych piłkarzy, znowu czemu ważnych? I zysk sto milionów. Nie wiem, po co ten zysk. No i tutaj standardowo potrójna korona. Takie są od nas oczekiwania. Ale okej, chcą od nas wydawania pieniędzy, więc jakby piłka jest po waszej stronie. E, czekam na moich asystentów. Chcę wiedzieć, kogo wy chcecie zobaczyć. Em, naprawdę, bo to jest, to jest myślę, że ciekawe, ważne. trzydziestu sześciu zawodników mamy teraz. Chcielibyśmy mieć mniej, bo tutaj wielu z nich, e, spokojnie mogłoby nie być, ale, no ale wiecie, mm, trzeba jakoś o tym, e, myśleć. Swoją drogą fajnie, że mamy te jednoroczne kontrakty, bo zobaczcie, sobie jest taki Kante czy Drinkwater. E, no w sumie Kante, bo Drinkwater to w sumie nie ma dla nas, e, znaczenia, e, w naszej drużynie tutaj. E, ale jest taki Kante, on ma roczny kontrakt i my możemy mu powiedzieć, ok, damy ci jeszcze rok albo ileś tam, e, whatever, ile ty będziesz chciał, ale musisz zejść z pensji. No i wiecie, to jest takie, e, taki fajny tutaj argument, który możemy tak realistycznie wprowadzać. Natomiast jeśli chodzi o takie zmiany, kogo my tu moglibyśmy wprowadzić w sumie, e, do tego zespołu? E, Werner jaki szybki, dziewięćdziesiąt trzy tempa, to nie wiedziałem w sumie, że on aż tak. Mm, natomiast na pewno to, co, to, co tak zauważam, to że ta formacja nie jest wcale taka bardzo optymalna, że jednak, e, ona jest, e, no dwójka zawodników w środku to nie jest tak super wcale. E, no i moglibyśmy bardziej się kierować do cztery trzy trzy, to jest taki mój pomysł. Em, natomiast tutaj, czy ktoś jest taki bardzo do wymiany? W ogóle Skriniar jeszcze się rozwinął, wow. Mendy też, e, zdaje się. E, no, w zasadzie trudno mi kogoś wymienić. Na, no James na pewno nie, gdzieś tam. Em, środek obrony też, e, byłoby to dziwne, żeby go wymieniać. Chyba żeby na przykład, wiecie, jakiegoś Marquinhosa, hmm? Takiego sobie tutaj podmienić. E, że sz-, na przykład Skriniar odejdzie i wejdzie Marquinhos. Nie wiem, taki pomysł. Mm, Mendy. Mendy jest ok, a zawsze jest Kepa, e, żeby też jakiś realizm trzymać. Tutaj mamy Kante, a zarazem Havertza. No i jeśli nie gramy na trójkę, to powiedzmy, że to jest, e, super wystarczająco. Em, tutaj, więc, więc też, e, nie ma potrzeb. Na lewe skrzydło, e, Pulisic, ale on zagrał super sezon poprzedni i też byłoby dziwnie go sprzedawać. E, natomiast no, na lewe skrzydło to nie wiem, no, Viniciusa byłoby nierealistycznie sprowadzić, ale na pewno są jacyś inni lewi skrzydłowi. Może Neymar na przykład w sumie. Em, czemu nie? To też jest jakaś opcja, tylko że no, Neymar będzie się starzał i nie wiem, czy to jest taka super Znaczy to taki super transfer, nazwiskowo na pewno. E, a, ktoś proponował Edena Hazarda. No, pomyślimy, pomyślimy, chociaż on raczej tutaj w ogóle się nie nada do tych kryteriów. To jest taki trochę zbędny transfer, no ale nie wiem, zobaczymy. Może da się go wymienić z Thorganem Hazardem, który, który jest chyba młodszy. E, nie wiem w sumie. Mason Mount, Mason Mount to też trochę kiepska dla niego pozycja, z osiemdziesiąt jeden tempa, żeby on po tym skrzydle biegał. E, to już lepiej, żeby Havertz gdzieś grał na skrzydle. Więc Mount akurat mógłby być może zmieniony, chociaż dwadzieścia cztery lata, potencjał, Chelsea w niego zainwestowała. No nie wiem, ale ktoś by się tutaj mógł taki znaleźć, kto mógłby wejść na jego miejsce, myślę. E, więc, więc to też jest jakaś propozycja. No i z przodu e, Lukaku głupio sprzedawać, bo po prostu zagrał bardzo dobry sezon. Myślę gdzieś tam. No i Werner, ja bym jednak na niego liczył, więc, więc też trochę średnio. No i tak to się prezentuje. A jeśli chodzi o ławkę, no to możemy ją w ogóle sobie w końcu już tak ładnie ułożyć, bo w poprzednim sezonie tak nie wyglądała. No i tak, już pozycjami jest to ogarnięte. No i chyba tak to właśnie musi wyglądać, bo czy ktoś tutaj jest jeszcze lepszy, no jest Gallagher chociażby, ale on się tutaj nie zmieści moim zdaniem. No i w ogóle Gallagher, to możecie mi napisać, może pamiętacie, czy on, on był u nas w Arsenalu, czy nie, bo ja już nie pamiętam. No jest też Bakayoko, ale myślę, że on gdzieś na jakąś sprzedaż pójdzie, czy, czy coś. Um, no więc, więc tak w sumie, no nie mam, nie mam tutaj jakiegoś pomysłu wielkiego. Możemy sobie zerknąć do na przykład Realu czy Barcelony, jakiś, wiecie, taki tutaj klub naprawdę wielki. Albo tu popatrzeć sobie po tych zawodnikach. Zacznijmy od napastnika, czy jest tutaj ktoś ciekawy. No jest Mbappé, jakie to są ceny. I wiecie, nas na Mbappé stać tak na pstryknięcie palcem. Płacimy klauzulę i on jest u nas, to jakby to nie jest problem. Um, możemy podkraść od naszych tutaj rywali też kogoś, to byłoby, e, to byłby ciekawy ruch. Taki, żeby się obronić przed nimi. E, no i tutaj jeszcze mamy tak, e, spec od wolnych, ale to nie potrzebujemy i prawy pomocnik. E, Chiesa, uuu, Chiesa aż taki dobry jest? Wow, ej. No to to mi się podoba, szybkość biegu duża. No to wiecie co? Fe-, Fe-, Federico Chiesa brzmi sensownie dla mnie. Brzmi sensownie za Masona Mounta, bądź za kogoś innego, żeby, żeby to jakoś ogarnąć. Ile on ma gwiazdek słabszej nogi? Nie wiemy, nie wiem jak to się sprawdza tutaj. No, nieważne w sumie. Nieważne teraz. Di Maria, no nie sądzę, Bukayo Saka też nie. W sensie, no Bukayo Saka jest super, ale my to, my to, my go już mieliśmy właśnie w tym Arsenalu, to nie chcę tej samej historii. Natomiast zobaczmy sobie może do, do tych klubów.
Tak, e, tak jak powtórzę się jeszcze, czterysta milionów na naszym koncie, czekam na Wasze propozycje. E, mam nadzieję też, że już zostawiliście suba oraz łapkę w górę, bo wiecie, jak nie zostawicie suba, no to, no to potem jak macie śledzić tych swoich ulubionych zawodników, więc bardzo warto, ja będę Wam za to wdzięczny. Przepraszam, że dzisiaj znowu ten odcinek później, ale ja trochę, em, trochę mi się odwrócił jakby tryb życia nocny mam taki ostatnio, więc jakby to, to z tego wynika, że te odcinki wlatują później, a nie mam zrobionych do przodu aktualnie za bardzo, więc tak to wygląda. Bale, zobaczcie jak wygląda, słabo. Niestety smutny to był jego koniec w sumie kariery takiej. Benzema kończy się tutaj kontrakt, to też można zauważyć. Eden Hazard, mamy go na uwadze i może, może, może to jest, może to jest jakiś pomysł, ale wątpię tak szczerze. Lautaro Martinez, może właśnie jego by dało się podkraść, na przykład wymienić się za Lukaku. Ej, to na przykład też jest fajny pomysł. On też nie będzie szybki, jak widzę, osiemdziesiąt trzy, ale za to jest, to jest podobny charakter, wydaje mi się, piłkarza. Więc e, można coś o tym e, pomyśleć. W ogóle e, tak, czekajcie, Vinicius, ale tam Marmoush jest jeszcze, e, tak, gdzieś widziany przez nas w którejś karierze. No i Vinicius, ale ja Viniciusa nie chcę, wiecie, on jednak, mam takie coś, że on całuje ten herb i w ogóle jest bardzo taki związany, wydaje się, z Realem i nie chcę tego, nie chcę tego psuć. To tak, nie wiemy, oczywiście on jest młody, różne decyzje może jeszcze podjąć w życiu, ale póki co szanuję to, co wybiera, więc po prostu niech sobie będzie. O nim wiem, o innych może nie wiemy, że tak robią i, i wiecie. E, ta, tak to wygląda, to stąd są moje decyzje. Casemiro dalej jest w Realu i to jest, e, uważam, że dobra opcja, którą można przemyśleć. Mm, co prawda on jest starszy i słabszy niż Kante. Nie, jest młodszy. E, no to to jest argument. E, no, ale, ale on, wiecie, tak jak odszedł do United, tutaj mógłby odejść do Chelsea. E, Toni Kroos to raczej nie, Modric też nie, w ogóle Modric się słabo starzeje tutaj, a w rzeczywistości to wiecie, że no to jednak top, top of the top. E, gdzieś tam Paul Pogba był widziany, e, Trent nie. Mm, no i w sumie tak to wygląda. Jeśli chodzi o bramkę, to bramkę to nie, chociaż nas stać w zasadzie, ale ej, powrót Thibaut Courtois, tylko to też trochę nie ma sensu, bo on też jest dosyć gdzieś tam związany z Realem. E, trudno nie być, jest podstawowym bramkarzem i to bardzo dobrym bramkarzem. No teraz niestety wyleciał na sezon i Kepa w, wlatuje. No ale, ale tak, można o tym pomyśleć. Zobaczymy, zobaczymy. Przejrzałem dzisiaj tylko Real, no i wszystkiego dowiecie się w przyszłym odcinku. Dzięki za oglądanie. W kolejnym myślę, że sobie porobimy właśnie taki scouting jak tutaj z Realem, więc zachęcam do zasubskrybowania kanału z dzwoneczkiem, zostawienia łapki w górę, a jeśli dotrwaliście do końca, to napiszcie proszę Thibaut Courtois wraca do Chelsea. Dzięki, miejcie fajny dzień, tydzień, życie i siemano, dołączajcie na Discorda, elo!